Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam zdrapki premierowe. Zaległe dwie premiery i dzisiejszą premierę. Zaległe to Big Zdrap razy 2, Cały naród drapie zdrapki razy 2 i 7 dzisiejszą premierę rubinową. Zdrapka jest za 5 zł. Co mnie tutaj zdziwiło, że szukamy rubinu, który daje dwukrotność. W końcu coś innego. Stopni jest 9, 5, 10, 20, 40, 80 i w górę do 214. Mam 7 sztuk. Wkład to 95 zł. I zacznę od dzisiejszej premiery. Zdrapka z numerem 6. I szukam wygrywających oraz rubinu. 37, 28, 8 i 29, a moje 9. O Jezu, czekajcie. 21, 17, 16, 7, 35, 3, 22, 27 i 26, czyli pusto. P, C, L. Druga z numerem 9. 3, 36, 9 i 8. I szukam 18, 13, 17, 7, 37, 11, 3 jest wygrana w mojej dziewiąteczce, 34, 25 i 14 i pod trójką 40 zł. Wow. To już premierowe się zwróciły. Rubinowa. Super, pięknie. To kolejna z numerem 10. 28, 1, 22 i 26. A mam 2, 24, 13, 34 i 32, 33, 18, 21, 29 i 3, czyli tutaj pusto. P, C. OK. Kolejna z numerem 20. 36, 28, 19 i 29, a moje 32, 26, 3, 23, 21, 35, 37, 16, 27 i 17, czyli również pusto. QC. Kolejna z numerem 30. U mnie pochmurno, więc będzie tak trochę kiepsko widać. 31, 14, 35 i 2. A moje 4, 23, 3, 36 i 33. 22, 34, 24, 8 i 16, czyli również pusto. BP. Czyżby jedna tylko miała być wygrana? Z numerem 40, przedostatnia ta. 14, 1, 27 i 34. A moje 37, 19, 29, 32 i 16, 21, 8, 3, 28 i 18, również pusto. CL. I ostatnia rubinowa z numerem 50.
27, 35, 19 i 4. 36, 22, 18, 21, 23, 6, 25, 37, 29 i 31, czyli również pusto. Czyli z rubinowej tylko jedna. Dobra. To kolejna. Cały naród drapie zdrapki z numerem 6. Szukam tutaj wygrywających liczb. Wygrywających liczb albo traktora, który daje przypisaną kwotę. 32, 37, 43, 36 i 45. A moje 47 nie ma. 29, 46, 58, 35, 57, 56, 26, 42, 44. Kolejny rząd. 11, 40, 52, 27, 51 i ostatni rząd. 38, 59, 22, 54 i 17. F, R, czyli pusto. I kolejna, oczywiście dziewiątka. I wygrywające to 46, 23, 34, 15 i 45. A moje liczby 11, 49, 40, 36, 13. Kolejny rząd. 58, 53, 17, 12, 38.
43, 56, 37, 33, 29, 55, 48, 44, 27 i 47, czyli tu już się nie spisały FR. Dobra. Przedostatnia jest to Big Zdrap. I tu szukamy wygrywających liczb, symbolu zdrap, który daje przepisaną wygraną, symbol worka daje dwukrotność i symbol pliku daje pięciokrotność. Z numerem szóstym. Z numerem szóstym, dobra. Gdzie tutaj te liczby? A, dobra, tutaj. 12, 33, 30, 17 i 53. A mam 57. Nie ma. 32 obok. 15 nie ma. 38, 26, 24, 52, 45, 14 i 29 nie ma. 13 obok, 31 obok, 49 nie ma, 18 obok, 56 nie ma. 16 obok, 35 nie ma, 43 nie ma, 21 nie ma, 44 nie ma. I ostatni rząd, 19, 25, 42, 27 i 36, czyli pusto. B, M. Dobra. I ostatnio z numerem 9. I szukam 37, 49, 54, 48 i 56. A moje 14, 35, 52, 26, 12, 42, 27, 15, 47 i 53, 55, 45, 17, 39, 23. 38, 33, 25, 41, 43 i ostatni rząd 16, 46, 19, 11 i 59, czyli również pusto. P, D, czyli z wszystkich zdrapek spisała się tylko jedna, dając 40 zł. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!